Właśnie zakończyłem z Witoldem 3-godzinny wywiad. Przeorałem go konkretnie, zadałem mu wiele bardzo ciekawych pytań na tematy polityczne, społeczne, geopolityczne, lockdownowe. Pytałem go o podatki i o wszystko, o co tylko się tak naprawdę dało.
Jestem bardzo zadowolony, że mogłem udzielić tego wywiadu Adamowi. Mam nadzieję, że będzie Wam się to podobać.
Może rozpoczniemy od najbardziej gorącego tematu, który dotknie nas po raz kolejny jutro, czyli w sobotę 27 marca. To jest kolejny pełny, nielegalny lockdown, który zafundowali nam przedstawiciele partii rządzącej. I jak fatalny on w skutkach może być dla całej gospodarki, w tym dla branż restauratorskiej, hotelarskiej, fryzjerskiej, kosmetycznej i tak naprawdę dla samych ludzi i ich samopoczucia, gdy odbiera im się możliwość zarobku i każe patrzeć na to, jak czasami budowane przez dekady firmy upadają.
Dziękuję Ci za to pytanie. Jest ono bardzo ważne, bardzo na czasie. Rozmawiamy w piątek 26 marca. Od soboty 27 marca rozpocznie się kolejny lockdown, kolejne obostrzenia wejdą w życie przez pandemię COVID-19. Nasi rządzący przyjęli i cały czas stosują tylko jedną metodę walki z tym wirusem, walki z rozpowszechnianiem się tej choroby, a mianowicie wybierają lockdown. Lockdown, który jest według nich lekarstwem na wszystko i pomaga w zwalczaniu tej choroby. Kolejna odsłona tego nielegalnego lockdownu to już nie tylko zamknięte restauracje czy kluby fitness, które są już ciągiem zamknięte od prawie pół roku, od dobrych 5 miesięcy. Nie można robić tego, co kiedyś wydawało się rzeczą zupełnie normalną. Pójść do restauracji ze znajomymi, z żoną, z dziewczyną, usiąść, zjeść obiad, czyli zamówić tę usługę, którą ten restaurator wykonuje często od wielu lat, robi to dobrze i jest mu odbierana możliwość zarobkowania do tych restauracji, hoteli, stoków narciarskich, klubów fitness, teatrów przecież, kin. Nie można iść do kina od wielu miesięcy. Było pewne takie okienko, gdzie można było iść, ale to trwało 2-3 tygodnie. Dołączają od jutra zakłady fryzjerskie, salony urody, Dołączą sklepy wielkopowierzchniowe, czyli ogromne hale, gdzie sprzedawane są meble, gdzie przecież ludzie nie są na sobie tak stłoczeni, jak chociażby w Biedronce, czy w Lidlu, czy w innych sklepach spożywczych. Mimo to jest zakazywana tego rodzaju działalność. O tym, jakie szkody przynosi lockdown, świadczą wyliczenia, że każdy dzień lockdownu, dotyczyło to tego wiosennego lockdownu rok temu, kosztował polską gospodarkę 1 300 000 000 złotych. Każdy dzień. Można sobie już przeliczyć przez ponad 300 dni, które minęły od marca 2020 roku. Wychodzi ogromna kwota, którą przecież na pewno trzeba powiększyć o te koszty ukryte, które jeszcze nie wyszły. Bezrobocie podobno wcale nie wzrosło, ale jest to bezrobocie często ukryte, bo pamiętajmy, że aby skorzystać z pomocy rządowej, i tak z tej pomocy skorzystało, jak mówią badania dotyczące restauracji i klubu fitness, niecałe 15% wszystkich punktów fitness albo zakładów gastronomicznych. Trzeba było, aby uzyskać taką pomoc, dodajmy często jednorazową i bardzo nikłą, należało zapewnić, że nie zwolni się swoich pracowników. W przypadku, gdy nie ma się dochodów, ludzie nie korzystają z naszych usług, nie można było nikogo zwolnić, żeby dostać pomoc tarczy. I tu mamy ten powód, dla którego bezrobocie tak nie wzrosło. Jednak to wszystko odbije się w czasie. Nie tylko straty gospodarcze, także straty w służbie zdrowia. Rząd zafiksował się w zasadzie tylko i wyłącznie na jednej chorobie, a nie są leczone inne.
Mhm.
O 1/3 spadło w poprzednim roku, spadła wykrywalność nowotworów, o 1/2 zmniejszyło się przyjmowanie do szpitali, leczenie tych nowotworów. Przecież to tylko taki drastyczny przykład raka, bardzo już poważnej choroby, a ile takich mniejszych chorób jest przechorowywanych w domu, bo była tylko teleporada, nie można było iść do przychodni.
Dokładnie.
Do tego planowe zabiegi były odwoływane. Ostatnio też taka decyzja NFZ-u na prośbę ministra Niedzielskiego, który w ogóle dziwił się, że ktoś ma pretensje o to do niego. Przecież jest COVID, trzeba ratować życia ludzi covidowych. Oczywiście, że tak, ale to nie znaczy, że jeśli ktoś czekał kilka lat na zabieg, teraz ma zwolnić to łóżko w trymigi, bo jest chory na COVID. To wszystko odbije się na naszym zdrowiu, na naszym społeczeństwie w dłuższej perspektywie.
W dłuższej perspektywie także odbije się na nas zamknięcie edukacji, bo przecież ta nauka zdalna prowadzona już od ponad roku sprawia, że niektórzy uczniowie liceów pół swojej bytności w tej szkole spędzi na nauce zdalnej. Studenci nie mogą spotykać się ze sobą tak jak dawniej. Przecież studia, nauka to nie tylko książka, szkoła, lekcje czy odrabianie zadań domowych, to także spotkania z przyjaciółmi, poznawanie przyjaciół, poznawanie sympatii, poznawanie przyszłych żon, mężów. To wszystko jest postawione dzisiaj na głowie, to wszystko sprawia, że nie żyjemy normalnie.
Dokładnie. Właśnie, jeszcze wracając do tematu pana Niedzielskiego, to o ile pamiętam, wydał on polecenie, aby przeprowadzać tylko zabiegi na pacjentach, którzy rokują. Co z automatu świadczyło, że jakby skazywać na śmierć tych, którzy mają gorsze szanse na przeżycie. I moim zdaniem idealnie to kontrastuje ze słowami partii rządzącej o tym, że służba zdrowia dała radę w trakcie COVID-a, że jest wydolna i że to jest generalnie dzięki obecnej rządzącej partii, że żyjemy wszyscy, a nie umarliśmy na COVID, a z drugiej strony padają oficjalnie takie zalecenia.
Tak, mówi się, że szpitale są przepełnione, popatrzy się na dane, to okaże się, że mniej było zabiegów. Zresztą te zabiegi były odwoływane, mniej było zabiegów, mniej było leczenia w szpitalu, mniejsze było przepełnienie. Szpitale były zapełnione na oddziałach covidowych, ale generalnie wydolność służby zdrowia to nie jest tylko działalność rządu w tym roku. To przecież są lata, lata zaniedbań.
Zgadzam, oczywiście.
Ostatnio premier Morawiecki bardzo zaatakował mocno na konferencji prasowej, to było w czwartek, 25 marca, zaatakował prywatną służbę zdrowia, która podobno nie leczy na COVID. Ale przecież, szanowni państwo, po pierwsze, te szpitale prywatne i tak zostały przez państwo w jakiś tam sposób przejęte na leczenie COVID-u. Po drugie, przecież służba zdrowia prywatna też daje radę w Polsce, no, żeby zapisać się czy do dentysty, czy często do ginekologa, no, można czekać oczywiście w kolejce do NFZ-u, można czekać długo na różne zabiegi, ale jest całe szczęście służba zdrowia prywatna, która powoduje, że w ogóle w Polsce można gdzieś się szybko i dobrze wyleczyć, więc tutaj ten atak pana premiera na prywatną służbę zdrowia jest kompletnie nie na miejscu.
Lekarze i pielęgniarki też jest ważny temat, jeśli pozwolisz, jeszcze go chwilę pociągnę. Premier Morawiecki powiedział także w czwartek wczoraj na konferencji prasowej, że tak się ułożył nasz system ochrony zdrowia, że mamy mało lekarzy i pielęgniarek. Szanowni Państwo, ułożył, sam się ułożył, to przecież lata zaniedbań kolejnych rządów, w tym już prawie sześcioletniej kadencji Prawa i Sprawiedliwości, spowodowało, że lekarze, pielęgniarki wyjeżdżają z Polski do innych krajów, do Niemiec, Norwegii, Szwecji, gdzie mają godziwe zarobki i mogą godnie żyć. Śmiem twierdzić, że gdyby było więcej prywatnej służby zdrowia w Polsce i lekarze, i pielęgniarki w warunkach konkurencji mogliby znaleźć lepiej płatną pracę w Polsce, a gdy oni żądają podwyżek, jak niedawno także lekarze rezydenci, to często słyszą od przedstawicieli PiS-u: jedźcie. Pani poseł z PiS-u krzyczała na mównicy sejmowej do nich, niech jadą. A teraz premier Morawiecki mówi, że tak się ułożył system zdrowia w Polsce, że jest mało lekarzy.
I jeszcze kolejnym problemem odnośnie pielęgniarek, to wiem też, nie przytoczę dokładnego średniego wieku pielęgniarki, ale z tego co pamiętam, krąży on w okolicach 50 lat. Czyli obecnie jest źle, ale za 10 lat, kiedy te wszystkie pielęgniarki, które swoją karierę zaczynały jeszcze w latach 80., zaczną przechodzić na emeryturę, to może się okazać, że z roku na rok służba zdrowia nie będzie dysponowała personelem. Będą lekarze i będzie więcej lekarzy niż pielęgniarek, a jednych i drugich będzie zdecydowanie za mało. I to jest moim zdaniem sytuacja, która wymaga bardzo pilnej uwagi, bo to jest pełzająca katastrofa i gdy do tego dojdzie, nikt nie będzie oczywiście na to przygotowany, co my wtedy zrobimy. Będziemy ściągali pielęgniarki z zagranicy.
Tak, dokładnie. Pojawia się pytanie, kto nas będzie leczył, kto się nami będzie opiekował. Tak jak starszymi ludźmi już w Niemczech czy w krajach Zachodu opiekują się już Polacy, głównie Polki. To tak samo może być w Polsce, że będą to robić Ukraińcy, Białorusini, to pół biedy, ale imigranci z innych krajów obcych nam kulturowo totalnie i etnicznie, tu już mógł być większy dla nas problem.
Jeżeli w ogóle ktoś będzie chciał to robić, bo to jest też pytanie, czy znajdziemy w ogóle taką ilość chętnych, którzy będą chcieli, a jeszcze jest przecież masa rzeczy, które należy zrobić po drodze.
To muszą być pielęgniarki po pierwsze. To nie mogą być osoby po prostu wzięte z ulicy. Muszą mówić po polsku, a co z nostryfikacją dyplomów i tak dalej, kiedy ten proces również został zachwiany i generalnie w Polsce ukraińskie uniwersytety nie mają obowiązku nostryfikacji tych dyplomów medycznych i w teorii ktoś, kto nie ukończy studiów medycznych, może tym lekarzem być w Polsce i leczyć. I to też miało miejsce za obecnej kadencji władzy. Ale chciałem wrócić jeszcze do spraw gospodarczych, ponieważ mówiliśmy o tym, że właśnie i cały proces socjalizacji ludzi młodych i dzieci, i tych najmłodszych dzieci i ludzi starszych zostaje zachwiany. Cała gospodarka jest zamknięta, miliardowe straty, ale gdyby podejść do tego wszystkiego z rozsądkiem i z odrobiną dobrej woli, to nawet w tej patologicznej sytuacji, kiedy Sąd Najwyższy mówi, że te obostrzenia są nielegalne, a rząd dalej je stosuje, jak gdyby nigdy nic, można by wprowadzić lockdown częściowy, czyli pozwolić każdemu chociażby w części prowadzić swój biznes i w najgorszym razie wychodzić na zero, żeby po prostu nie bankrutować. Mimo wszystko rządzący tego nie robią.
Zgadzam się, jest wiele rozwiązań, które pozwoliłyby przedsiębiorcom na mniejsze straty, nie na straty całości zysku, a na przykład na stratę 1/3, 1/2, co pozwoliłoby im jakoś ten trudny czas przeżyć. Mamy restauracje, w których przecież co drugi, co trzeci stolik mógłby być wolny, mogła być dezynfekcja, mógłby być dystans społeczny i mogłoby to działać. Jest zamknięte wszystko od ponad 5 miesięcy. Hotele. Co drugi pokój, co trzeci pokój mógłby być otwarty, a wszystko jest znowu zamykane. Fryzjerzy. System prosty. Wchodzi klient, wychodzi klient, nie ma tłoczenia się w kolejce, jest wszystko umawiane. Wszyscy mamy teraz telefony, internet, wszystko umawiane na konkretne godziny. Wchodzi człowiek, wychodzi, nie ma żadnego tłoku, nie ma ryzyka tak dużego zakażenia się. Wszystko to można przy odrobinie dobrej woli, to naprawdę można by skonstruować, że i zdrowie publiczne byłoby zachowane, i zarobek przedsiębiorcy, ale widać wyraźnie, że u rządzących nie ma takiej dobrej woli. Są pewne czasami kroki, które wydają się, że oni już poszli po rozum do głowy i zaczną coś troszeczkę luzować, zmienią jakąś koncepcję, a później znowu jak cepem walą w nas obostrzeniami.
Mimo że one nie przynoszą efektu, ponieważ ta ilość zachorowań, chociażby na Warmii i Mazurach, nie spada.
Liczba zachorowań na Warmii i Mazurach nie spada, tak samo jest w województwie pomorskim. Są to województwa, które o wiele wcześniej dostały ten twardy lockdown niż cały kraj i średnia zakażeń zdecydowanie dzienna wzrasta. I to biorąc pod uwagę Pierwsze 2 tygodnie lockdownu na Warmii i Mazurach to był ten czas, gdzie ten lockdown miał już czas zadziałać. To nie było tak, że my sobie mówimy, o nie działa, minął dzień, dwa, a są wzrosty. To były całe 2 tygodnie. Średnia dzienna była wysoka. Trzeci tydzień tego lockdownu, który kończy się właśnie dzisiaj w piątek, pokazuje jeszcze wyższą dzienną średnią zakażeń, czyli to pokazuje, że ten lockdown nie działa. Tak samo jest w Pomorskim. Tam co prawda lockdown trwa tylko 2 tygodnie, ale już widać, że ta średnia dzienna zakażeń wzrasta zamiast maleć. I czemu ten lockdown ma w takim przypadku służyć? Są inne przykłady z innych krajów. I to ktoś może powiedzieć, że tutaj przesadzamy, że to tak nie jest wcale, ale Stany Zjednoczone, tak? Dakota Północna, Dakota Południowa. W jednym stanie były maseczki i obostrzenia, w drugim nie było. Są stany oczywiście sąsiadujące ze sobą, mają bardzo podobne wyniki. Jedni zarzynali swoją gospodarkę, niszczyli życie społeczno-gospodarcze, inni nie, a wyniki walki z wirusem są niemal identyczne.
Mhm.
Floryda, Kalifornia, ten sam przykład, bardzo podobne.
Dokładnie.
I już trzeci przykład, żeby zobrazować, że lockdown tak naprawdę nie działa, to Polska i Szwecja. Szwecja to kraj, który nie wprowadzał tak drakońskich obostrzeń. Nie można powiedzieć, żeby nie wprowadzał żadnych, ale na pewno nie umywały się do tego, co wprowadzono w Polsce nawet w 10%. Tam straszono, że jeśli pójdziemy modelem szwedzkim, tak straszyli przedstawiciele PiS-u, tak straszył nawet premier Morawiecki na mównicy sejmowej, bo jeśli pójdziemy tą drogą, będziemy mieli bardzo dużo zakażeń. Poszliśmy inną drogą, a przegoniliśmy niedawno Szwecję w ilości zgonów na milion mieszkańców. Dwie różne drogi, w zasadzie ten sam efekt końcowy.